Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na postępowym. Jak widzicie, kurki elegancko w październiku sobie chodzą, znoszą jajka, także jest bardzo fajnie. Przyczepki, jak widzicie, wystawione na sprzedaż. 40 też wystawiona na sprzedaż, opryskiwacz wystawiony na sprzedaż, także jest naprawdę rewelacyjnie. Wy napiszcie hashtag sprzedaż, a wam przypnę serduszko do tego komentarza. I poogarniałem sobie sporo spraw odnośnie remontów, odnośnie tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o tą przyczepę, Autosan D55, to jeszcze tutaj nic nie ogarnęliśmy. Taka ciekawostka. Jeżeli chodzi o prasę, też jest rozładowana. Nic... O, kto to? Nic nie ogarnęliśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan tutaj by chciał, że pan zajechał?
No ja tutaj po przyczepę.
A, tą wystawioną przy drodze widział pan?
Widziałem ogłoszenie. Tak, tak.
Aha, dobra, bo ja mam jeszcze tutaj na ogłoszeniu tą przyczepę, widzi pan, drewnianą, jeszcze mam opryskiwacz, jeszcze mam ciągnik w fajnych pieniądzach.
Nie, to ja na razie po samą przyczepę chyba. Chociaż może.
A ciągnik i Może panu ciągnik będzie też potrzebny, no i ile pan tam ma hektarków? Czy pan jak to robi? Kupuje po co?
No parę jest.
A, no to taka autosanka na parę hektarów, proszę pana, idealna, bo tutaj zboża się dużo zmieści, ponad 5 ton, nadstawki oczywiście w komplecie daję drewniane, mimo że sam robiłem, to już oddam. W tych pieniądzach. Oczywiście 15 tysięcy za taką przyczepę odnowioną, wyremontowaną, wszystko sprawne, wysypuję, światła...
A taka brudna?
Znaczy, wie pan co, <laughs> no brudna, od razu brudna, no. Tutaj koła, tylko wie pan co, to ile to myjką, ma pan myjkę, szlauf jakiś w domu, nawet wiaderkiem panu chlapiesz.
Rdza na felgach.
Rdza, to nie, to brud jest, proszę pana, to aby umyć, to nie jest rdza, przecież to odnowione. Panie, no kupiłem teraz nowsze, co panu będę ściemniał, dlatego sprzedaję, no to nie jest tak, że ona jest jakaś wadliwa, tylko... Panie, światełka zrobione, można podłączyć do ciągnika, można wszystko sprawdzić. Tutaj przy kole widzi pan sporniki, żeby nie poleciała, panu nie odjechała, też od razu daję w zestawie. Też dosyć fajnych spraw, oczywiście jest zaczep tylni, też są podłączenia do kablów, też oczywiście ma pan koło zapasowe, no full wypas, no takie przyczepy, no powie...
Tu farba schodzi.
Gdzie?
U.
Oj, to tam... Takie delikatne, no używana, no działa. Tu też podeścik jest. Można burty dokupić jeszcze wyżej, to zrobić, jeszcze więcej będzie. No to przecież to co to za problem, no nie? 15, proszę pana.
Ja nie wiem, nie, 15?
15, no.
13.
Wie pan co, to zaraz, no pokażę panu jeszcze resztę i będziemy co, o pieniądzach tak od razu, przed bramą, przed wejściem, no to przecież tak nie wypada, no. Wie pan co, tutaj jest ta przyczepka, za to bym chciał, oj to panie, tylko piąteczkę, no bo tutaj, ale razem z plandeką oczywiście, światełka są, wszystko sprawne. Ta nie wysypuje, co prawda, no ale to jako wóz było bardziej używane i też oczywiście odnowione, jak widzi pan, wszystko jest ideo. Światełka działają, oczywiście zaczep jest też tylni, można tutaj cokolwiek sobie podpiąć do tyłu, trójkąt nawet jest ostrzegawczy, a nawet dwa. Zarejestrowana, bo te tablice rejestracyjne jak najbardziej są, tak jak było w ogłoszeniu.
Widziałem, widziałem.
Kierunkowskazy, wszystko, wszystko proszę pana działa.
Wierzę, wierzę.
Plandeka, pan zobaczy, plandeka niepodziurawiona. Też można te nadstawki sobie dorobić, a jeżeli pan będzie chciał i będzie więcej pojemności oczywiście. No dobra, proszę pana, to przyczepka podoba się ta z plandeką?
No może być, nawet fajna.
No to dobra, to ja panu jeszcze pokażę w ogłoszeniu, co mam.
Plandeka nowa, widzę.
Tutaj jak pan jest zainteresowany, mam opryskiwacz, jeszcze taki pilmeta wystawiony, proszę pana 8 metrów szerokości roboczej.
A to opryskiwacz mam niepotrzebny mi akurat.
O takiego chyba pan nie masz. 1000 złotych za ten...
No mam 20 metrów szerokości.
Aha, no to a taka ósemeczka na jakieś mniejsze pola, węższe, jakby słupy były czy coś?
Nie trzeba.
Ale proszę pana, <laughs> tutaj kolorek, wszystko, niebieski z żółtym. Oj, na wsi by ludzie patrzyły, jakby pan z takim jechał.
To ja mam właśnie w takiej samej kolorystyce, tylko inny.
Aha, no to w takim razie już pana nie będę namawiał. I proszę pana, no też, to ja wszystko sprzedaję, to co nowe kupiłem, tutaj mój nowy opryskiwacz, może 20 metrów nie ma, ale jest okej. No ja proszę pana, największy skarb gospodarstwa, tak to szczerze z bólem serca sprzedaję, no ale tyle co służyła, po remontach, po wszystkim, tak naprawdę to C4011 jest wspaniałe. Naprawdę jest wspaniałe. O, z agregacikiem lekkie prace oczywiście były robione, także mało motogodzin, nie jest zatarte, wszystko jest elegancko, może pan sobie wejść, odpalić w każdej chwili, silnika posłuchać. I pan przyjechał, pan po przyczepę, a może pan coś więcej weźmiesz. No kurde bela, bo tutaj taka jest sprawa, że ta przyczepa przy drodze stała, to pan widział z ogłoszenia w ogóle z OLX-a to, czy... Oho!
Mm, no, co tu?
Dobrze, do tyłu, proszę pana, da pan, do tyłu, do tyłu!
Ale dlaczego?
O kurde! Co to jest? Dobra, da pan do tyłu szybko, bo to ja nie wiem, co tu się dzieje. A nie, tu jakieś coś... Ło! Oj, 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 tu coś się zadziały, jakieś magiczne rzeczy. Nie wiem, co tu, panie, jest, tu nie widać nic. Światełka oczywiście sprawne. Proszę pana, jeszcze kabinę pan sobie dokupisz za 5000 i będziesz miał pan ciągnik luksus.
Widzę, widzę.
Proszę pana, tabliczka znamieniowa nawet jest, wszystko jest. No gdzie kultywatorem po tym? Panie, stój pan! Nie było mowy o jeździe testowej. Gdzie w opryskiwacz? Pierdzielę, myślałem, że pan walnął w opryskiwacz. To co, 25 i bierze pan?
Ile za ten traktor?
25? To jak w ogóle...
Za taki traktorek 25 ja nie zapłacę na pewno.
Proszę pana, no ale takie tak chodzą na tych, na OLX-ach, na Otomoto.
Nie no, ja tyle nie zapłacę.
Dla pana będzie pakiet promocyjny. 3 rzeczy 40 tysięcy.
Właśnie miałem proponować 37 tysięcy i biorę wszystko.
Ajajajajaj, wie pan co, 37, ja tutaj jadę na licytację, nie wiem ile pole będzie kosztować, gotówka mi jest potrzebna.
No proszę pana, 40 to i tak przecież jak 25 plus 15 to tak jakby pan tą drewnianą przyczepę za darmo dostajesz.
36,5 i biorę wszystko.
Dobra, daj pan te 38 i będziemy zadowoleni. Wieczorem pan zabierzesz, czy nawet teraz.
36 i biorę wszystko.
No proszę pana, 36 to wie pan co, no ja rozumiem, że to są jakieś przetarcia i w ogóle. A wie pan co, a może 38 i ja panu jeszcze wszystko podmaluję i przygotuję idealnie do zabrania.
35,5 i biorę wszystko.
No to nie, to ta scena 37 ja już zakończę negocjacje. Mi pasuje jednak.
To 36,5, tak?
37 może być? 500 pan dołożysz.
36,5.
Dobra, 36,5 na paliw...
Na paliwo.
A gdzie pan mieszka?
A, daleko.
Nie, no to tyle nie spali taki golfik przecież. 500 zł to pan całą Polskę objedziesz takim golfem.
No, gdzie?
To może 36 700...
A jeszcze będę musiał drugi raz przyjechać po to, to.
A, no faktycznie. No to dobra, 36,5, żeby pan miał też i na transport, troszeczkę spuściłem, wie pan o co chodzi.
No.
Kwita!
Witam, przyjadę później.
Dobra, papierki przygotuję, wszystko będzie przygotowane, bo ja tu muszę jechać. To do widzenia!
Do widzenia.
Gotóweczkę czy tam przelew, obojętnie. No powiem wam widzowie tak, no 36,5, 38 to by była dobra kwota, no 30, 40 no to wiadomo jeszcze lepsza, w ogóle im większa tym lepiej. Nie byłem przygotowany aż na tak niską kwotę, 36,5, no ale nie jest to źle, no takie ciągniki chodzą około tam 20 tysięcy, około, co niektóre są 15 w gorszym stanie, no te wiadomo, no jakieś już ślady użytkowania ma i tak dalej. Także myślę, że to cenowo mniej więcej dobrze wyszło. My widzowie lecimy na licytację pola, bo byłem też umówiony na jedną godzinę. Normalnie ogłoszenie na Facebooku jest, bo jakiś gościu tam jakiś długów sobie narobił i po prostu licytują jego pole. Tutaj akurat też już przyczepa nam nie będzie zawadzać, tutaj aktualnie zostajemy bez żadnych przyczep. I znaczy no w sumie mamy rozrzutnik też przygotowany, później wam pokażę, bo chciałem wam też pokazać, co wyremontowałem, a co nie wyremontowałem, ale to w kolejnej części odcinka. Ja jadę, bo tam już wiem, że gościo chyba czeka, ten co jest od licytacji. Nie wiem ile osób, bo to powiem wam, że ogłoszenie z godzinę temu było zamieszczone, że jest pole do wylicytowania w naszej okolicy. To w naszej okolicy też nie jest to nie wiadomo jak duże pole, myślę, że może w ogóle nie być chętnych na to, tak naprawdę to jest, wiecie, jedna wielka niewiadoma, albo się zleci, no nie no, 10 rolników to może aż za dużo, nie wiem, 2, 3, 4, 5, 6, wszystko możliwe, ale widzowie, wątpię, że po prostu aż tyle osób by było chętnych wylicytować taki malutki kawałeczek. Cena wywoławcza to było 15 tysięcy złotych za to pole, zobaczymy, czy za tyle uda nam się kupić, czy po prostu będziemy musieli przebijać. Ja od razu mówię, że jak będzie 25, to kończę całkowicie negocjacje i wiecie, no, dawanie większej kwoty. Jakiś Mercedesik, tutaj jest właśnie ten kawałeczek. Jeszcze gościu nie zdążył zaorać. Kurde, tu nikogo nie ma.
Dobra, widzowie, poczekamy, bo tu może gościa gdzieś się przeszedł ten z tego Mercedesa, bo ja tu jak na razie nikogo, widzowie, nie widzę. O pole, jak widzicie, ładne. No i dobra, widzowie, ja jestem z panem Karolem tutaj, który zajmuje się licytacją. My już wcześniej pogadaliśmy sobie mniej więcej o tym kawałeczku. Może pan jeszcze tam przedstawić, jak to wszystko wygląda.
No, pole nawet duże. 3, no 30 arów jest.
O, to takie powiem wam, że fajne, fajne jak najbardziej pole.
Nikt na razie nie przyjechał właśnie na licytację, nie wiem, czy pan będzie sam.
Znaczy ja jestem, to nikt, no nie no. Jak jest jedna osoba, no to już coś jest. A zdarzało się panu w ogóle takie licytacje, że pan przyjeżdżał i nikogo kompletnie nie było do wylicytowania?
Nie.
A, czyli zawsze chociaż jedna osoba była.
Tak, zawsze było parę osób, a tutaj pierwszy raz tak jest.
A najwięcej ile osób było?
Oj, najwięcej mogło być ze 20 parę chyba.
Kurde, no ale to na polach, bo na przykład inne rzeczy ja też widziałem, że wy licytujecie, na przykład wasza firma, czyli jakieś gospodarstwa, jakieś maszyny.
No na polach to zawsze jest mniej ludzi, a na gospodarstwach więcej, na jakieś domy też więcej w ogóle.
A o której my to będziemy oficjalnie zaczynać, bo powiem panu, że tutaj u nas na wsi to ja nie wiem, czy ktoś przyjedzie jeszcze, czy nie, bo ta niby ogłoszenie na Facebooku było dość licytacji, no nie, tylko nie wiem.
No chyba zaraz, bo tutaj już praktycznie 20 minut wcześniej mieli się ludzie zbierać, a dalej nikogo nie ma, no to
No to właśnie. No to ja nie wiem, no to czekamy jeszcze chwilę, czy zaczynamy, no bo tu widzi pan, nikt nie dzwoni w ogóle, tutaj jakieś SMS-y były, że ktoś jeszcze więcej będzie, bo tu trzeba było się zgłaszać.
nie.
Nie było, czyli tylko ja się zgłosiłem.
Tak.
<laughs> To nieźle. <laughs> Nie wiem, to jakąś formułkę trzeba tutaj odbębnić, czy po prostu jakoś ja mam to sobie zapłacić za to i cena wywoławcza to ile tam było?
No nie wiem, no 15 tysięcy, ale co?
15, tak? No to dobra, to nie wiem, może pan zaczynać w sumie tę licytację.
No to po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci, dobra, 15 tysięcy.
<laughs> Ale nam to powiem panu, że niezłe jaja, do tego to się nie spodziewałem. Czyli co, 15 ja mam dać na konto waszej firmy tam, co jest podane?
Tak.
I jakąś umowę, druczek, czy cokolwiek tutaj macie przygotowane? Czy to ja mam do siedziby się zgłosić, czy jak to tam działa?
Nie no, pan, my tu panu damy kartkę jedną tylko i pan z tym musi do, tak, do urzędów jakichś i w ogóle, że pole jest na pana i w ogóle.
Do podpisania. A, czyli dobra, dobra. No to dobra, czyli za 15, a tutaj gotóweczką panu dać, czy...
No tak, no to już bez różnicy, czy na konto, czy gotówką.
No to dobra, tylko byśmy coś podpisali, że ja dałem faktycznie te pieniądze, żeby później nie były lipy, no nie?
No,
Dobra. Ma pan tutaj 15 tysięcy.
no mam.
W 500 jest to łatwo będzie policzyć.
Tutaj pan podpisze. Mhm.
<clears throat> Dobra, tutaj druczek, druczek. Dobra, wszystko jest. Czyli licytacja zakończona, można powiedzieć.
No tak, tak.
No to dobra, no jak zakończona, to zakończona, no. Co widzowie? Udało mi się, nie wiem, czy pan jedzie już chyba. Powiem wam, że niezłe, ja widzowie się spodziewałem, że u nas na wsi to może nie jest nie wiadomo ile chętnych na te pola. Ale kurde, że udało się wylicytować to gospodarstwo i to jeszcze tak, aby tylko to odbębnić, to już całkiem się nie spodziewałem. To nawet szybciej poszło niż zakup od jakiejś osoby, wiecie, takiej fizycznej, no nie? Tak naprawdę. No jest tutaj ponad 30 arów pola, 15 koła dane.
Fajna sprawa. Pole nawet dosyć spore, bo patrzeć o tako na wymiary szerokościowo, no wiadomo, tu jest troszeczkę szerzej, bo jest zakręt, tu jest troszeczkę wyżej, tutaj widzę, że ściernisko jest po pszenicy najprawdopodobniej, także no pasowałoby to moim zdaniem przeorać, wziąć Zetora i po prostu tutaj przyjechać gdzieś, albo jeszcze dzisiaj tutaj przyjechać, jak i tak pole należy do mnie, do urzędu podjechać, ogarnąć oczywiście papierologię i byśmy mieli wszystko fajnie zrobione. No spoko, spoko, fajny kawałeczek pola, nie jest daleko, także blisko z gospodarstwa też będziemy mieli. Jest to, powiem wam, że dosyć duże, jak na moje wymagania, na moje standardy gospodarcze, jest to naprawdę pole bardzo fajnych rozmiarów, jak dla mnie. Także jestem zadowolony. Ta licytacja taka, wiecie, no nikt się nie zgłosił. <laughs> Ja nie wiem w ogóle, jak to działa. Tak według przepisów, no ale według prawa licytacja była przeprowadzona, no bo było po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci i oficjalnie sprzedane za 15 tysięcy. Umowę podpisaliśmy, no mówił gościa, że to zazwyczaj to przynajmniej jakieś dwie osoby są, no nie? Jeszcze nigdy mu się nie zdarzyło coś takiego, żeby tylko jedna osoba przyjechała na licytację. Ale też i mówił, że ponad 20 osób było w jednym momencie na licytacji, no to tam to już widzowie trzeba się przebijać w tym licytowaniu, w tym wszystkim. Tutaj jeżeli by była nawet druga osoba, no to ja tak jak wam mówiłem na początku, no powyżej 25 tysięcy złotych za ten kawałeczek pola bym na pewno i to na 100% bym widzowie nie dał. Ale jak się udało kupić za 15, ja jestem naprawdę zadowolony. Też jest tam jeszcze jeden kawałeczek, tylko on jest użytkowy jak na razie i tam, ja wiem nawet kto ma. I dziwi mnie, że on się nie zastanowił, albo pieniędzy ludzie nie mają, żeby pokupować nowe kawałeczki, bo to już trzeba zapłacić. Tutaj sporo osób ma pola w dzierżawę po prostu wzięte. No my w dzierżawę też parę kawałków mamy, ale tak to w większości staramy się coś kupować, żeby po prostu to było nasze w razie czego, a nie, że nie wiem, coś się stanie i po prostu my mamy tylko i wyłącznie dzierżawy, nie mamy pola, ktoś zrezygnuje z dawania nam dzierżawy i wtedy będzie po prostu dosyć duży problem. Dobra, zajeżdżamy sobie na gospodarstwo. I teraz widzowie temat dosyć ważny i istotny. A czekajcie, muszę... W ogóle syf trochę jest na gospodarstwie, pardonsik, ale niestety, no wszystkiego na raz nie da się ogarnąć. Jeżeli chodzi o remonty. Jawka, która jest wyremontowana w 100%, kolor czerwoniutki. Tyle wam mogę powiedzieć, to jest po prostu albo to my to sprzedamy po remoncie, albo po prostu będziemy sobie tym gdzieś tam jeździć, bo mi to jakoś, wiecie, to jedzie tylko 50 na godzinę, jakiejś bardzo dużej przyjemności mi to nie sprawia, ale zamiast roweru jak najbardziej takie coś może sobie być. Dobra, lecimy dalej z tym tematem. Jeżeli chodzi o tą przyczepę, no tutaj jeszcze ja się za to będę zabierał już niedługo, bo prasa to na sam koniec pewnie zostanie. Jeżeli dzisiaj gościo zabierze nam właśnie też i ciągnik, zostajemy z dwoma ciągnikami, czyli 30 oraz właśnie Zetorek, który jest tam przygotowany z tamtej strony, a tym ciągnikiem Ursusem C363P będę się zajmował dopiero w następnej kolejności. No teraz jest październik, także tej roboty w polu będzie mniej. Jeszcze zostało nam kiszoneczkę zrobić, bo krowy już praktycznie wszystko wyjadły.
Zrobić coś tam po kukurydzy i tak naprawdę mamy zimowy fajrant, no nie? No tutaj będzie trochę roboty, przy tym to nie ma co się oszukiwać, też te maszyny trzeba jeszcze najpierw umyć, przygotować, tutaj koła też ogarnąć, do pługu to powiem wam, że ja żeby dojechać, to muszę się tutaj namęczyć, podstawiać to wszystko. Wiecie co, ja sobie 40 przywiozę tutaj na gospodarstwo z tej strony, tylko najpierw sobie odstawię tutaj agregacik w to miejsce, w które on był. No i też opryskiwacz mam już przy... Co tu w ogóle jest w tym miejscu? Czajcie, nic się nie da się przejechać. Ło kurde. Ty. No ja widzowie... Ja nie mam pojęcia, co tutaj jest, tak szczerze. Nie mam w ogóle pojęcia, co tutaj się dzieje. Jakaś magia. Być może to zniknie z tego właśnie miejsca na gospodarstwie, no bo powiem wam, że no nie jest za rewelacyjnie, bo to na pewno bardzo, ale to bardzo będzie nam utrudniać gierkę. Być może da się podejść i jakoś to sprzedać, ale jeżeli to jest wina jakiejś maszyny, która tutaj po prostu stała, no to mamy problem. I to powiem wam, że nie mały ten problem. Dobra, ja sobie zajadę z tej strony, ustawimy sobie go do sprzedania. O, wiecie co, ja sobie 30 jak na razie zostawię i tutaj ten Mercedesik, gdzie stał, też sobie na razie zostawimy. No bo gościo ma przyjechać, to żeby mi się nie kręcił jakoś nie wiadomo jak po gospodarstwie, to żeby sobie z przodu to wszystko po prostu wziął i będzie ogarnięte. Z kolejnych ważnych spraw, które już mi się udało ogarnąć, to jest ten opryskiwacz, którego wam w ogóle nie pokazywałem, czyli ten. No jest już cała szerokość zrobiona, wszystkie lance są ogarnięte. Oho, tutaj też powiem wam, że ciężko z przejściem. No i fajnie. Tamtego opryskiwacza jeszcze mi się nie udało sprzedać, ale to widzowie, to i tak nie jest duża cena. To może gdzieś tam się uda to oczywiście niedługo sprzedać. No i kolejna rzecz, to już jestem przygotowany na akcję kiszoneczkę. Oczywiście rozrzutnik, który ma dodatkowe burty, tylko to jest, wiecie, no wysokość jest praktycznie 3 razy taka, jak była na początku, no nie? Raz, dwa, trzy. No tak trzeba mniej więcej sobie liczyć, że jest 3 razy taka. No i tutaj z Zetorkiem też będziemy tą akcję robić. Będę musiał do kogoś zadzwonić, oczywiście my nie mamy maszyny do robienia gdzieś tam sieczki, także to trzeba będzie na 100% ogarnąć. A teraz widzowie sobie weźmiemy pług i pojedziemy jeszcze na tamten kawałek. Gnoju tam nie będę dawał, nic nie będę dawał, po prostu to przeoramy. Jeżeli chodzi o jakieś sianie tam czegoś, to też te siewy sobie porobimy gdzieś niedługo. Czekajcie, ja bym sobie podjechał tak i w ogóle bym sobie zabrał. Oho. Powiem wam, że miejsca tutaj jest naprawdę mało. Też się zastanawiałem nad powiększaniem tego gospodarstwa, no bo tam w krzaki można by było pójść, coś tam poogarniać delikatnie, ale czy to się uda, czy to się nie uda, to jeszcze powiem wam, że w 100% nie wiem. Dobra, ja bym sobie tym Mercedesem odjechał, bo on nam tylko tutaj też trochę syfu nadaje i zmniejsza nam możliwość przejazdów w każdą stronę. Czekajcie, jak tutaj zajadę, to mi się nic nie stanie? Dobra, na szczęście nic mi się nie stało. Dobra, niech sobie stoi tutaj nasza zabawka. To sobie wyciągniemy, ja sobie to dam gdzieś w tamtą stronę. Też widzowie, no doszło parę maszyn, dlatego tutaj jest taki syf.
Dobra, o. Iło. Wiecie co, ja bym sobie to postawił. Kurde, no zapominam, że tutaj coś jest, bo człowiek się nie spodziewał tego. A jak idę? A jak idę, to przejść nie mogę. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, co może być przyczyną tego. Patrzcie, jak tu jest w ogóle wysoko coś. Pa. Ja stoję wyżej niż jest dach, no nie? W ciągniku. Kurde, jakaś całkowita lipa. Ja już wiem, gdzie sobie dam ten cały rozsiewacz do wapna. Podjedziemy sobie tam do tyłu. I jakieś, czekajcie, nie będę wjeżdżał, bo zasiane. Kurde, trochę wjechałem. Aha, bo tutaj jeszcze agregacik mój stoi. No tak, bo ja to wszystko tak ustawiałem na tym live'ie, ale powiem wam, że dalej jest syf. Dobra, podjedziemy sobie aż tam dalej w te krzaczory delikatnie, jakoś sobie tutaj zaparkujemy i niech stoi. Aby nam to, widzowie, nie przeszkadzało w robocie, bo to jest najważniejsze, żeby na tym gospodarstwie jakiś tam przejeździk był. Większy, mniejszy, ale żeby po prostu coś tam było. Dobra, to mamy. Wjeżdżamy teraz, widzowie, sobie po pług, zaoramy, pług będziemy mogli sobie już tak naprawdę umyć, bo już tutaj ja nic orać raczej nie będę. Tak mi się przynajmniej wydaje, że już tutaj żadnych orek nie będzie robionych. Dobra. Ciach, do tyłu. Ale jest gorąco, widzowie, muszę nagrywać przy zamkniętym oknie. Także jak widzicie, że się pocę albo coś takiego, to pardonsik. Ale chcieć nie chcieć, no pies zazwyczaj szczeka, jak coś nagrywam, szczególnie, że tutaj po ulicy cały czas ktoś chodzi. No i te dźwięki psa szczekającego na odcinku raczej to by za fajnie nie wyglądało. Dobra, lecimy. Ja już wam pokażę, tu można na dwa sposoby dojeżdżać, no ale ten sposób tutaj w lewo i cały czas tą drogą jechać prosto jest po prostu najszybszy. Także tym najszybszym sposobem też będziemy sobie latać i pędzić. No trochę też zużyty ten pług, powiem wam. Tutaj też zastanawiałem się nad pługiem piątką na to gospodarstwo, bo tu jest oczywiście czwóreczka. Ale jeszcze mnie to nie przekonuje. Na pewno nie w tym roku już nie będziemy pługu zmieniać. Jak sprzedam ten za dobre pieniądze, jak go jeszcze odmaluję sobie elegancko, to myślę, że w kolejnym roku, po zimie na wiosnę najlepiej, byśmy sobie kupili piąteczkę, no nie? Bo do tego Zetora jak najbardziej jest spoko. No do 60 tej 3PK, no do 30 to tym bardziej. Na pewno tego podczepiać nie będziemy, ale właśnie do ciągnika takiego jak ten Zetor, jak najbardziej moim zdaniem ok opcja. Także to byśmy mieli fajnie, fajnie już, widzowie, ogarnięte. No i teraz tylko się rozwijać, kredytu troszeczkę spłacić, albo kredyt zostawić i ruszyć z rozbudową gospodarstwa, bo też jest to dosyć dobra opcja. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to było na tyle. Napiszcie, czy za dobre pieniądze sprzedałem te właśnie moje maszyny, które mam na gospodarstwie, które już nie są moją własnością, jakby nie patrzeć. I napiszcie, czy 15 tysięcy za taki kawałeczek pola to nie jest za dużo. Albo nawet i za mało, no ale to raczej za mało to nikt nie napisze. Raczej widzowie troszeczkę za dużo. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Nara.